Witam Państwa ponownie. <clears throat> To już jest 10 godzin później. Tutaj widzimy w rurce nawet. <clears throat> Tutaj jest gliceryna niżej, czarna. I przereagowany olej. Tutaj słabo widać, ale jest widoczna różnica. Teraz będę spuszczał glicerynę do zbiorników. Będzie około tego na pewno około 100 litrów. Może więcej. <coughs> Zabieram się do pracy. Otwieram. Trochę to potrwa, ponieważ nie będę używał silnika, a tylko grawitacyjnie. No, proszę zobaczyć. Jest gliceryna. Spływa gliceryna. To nie jest dokładnie gliceryna, to jest ług glicerynowy, który dopiero zawiera tam kilka, może 20-30% gliceryny. No, ładnie nam idzie. Zbiera nam się. No i tak musimy spuścić całą glicerynę, a następnie sprawdzimy sobie stopień przereagowania oleju i ewentualnie ponowimy reakcję. Tak ładnie, ładnie, ładnie spływa nam ta gliceryna. Konsystencja jest taka właściwa, jak tak powiedzieć. I tak całość trzeba spuścić.